Jak się rzekło, kochani, tak się stało. Właśnie jadę na policję. Nawet mojego maila sobie wzięli. Tylko że tak naprawdę on jest wklejony, bo tu jest Bacowski przez dwa i. Komisariat policji. A na komisariat policji idzie Baca, bo należy zająć się sprawą poważnie. Dzień dobry. <clears throat> Proszę pana, chciałbym zgłosić doniesienie.
Doniesienie.
Chciałem zgłosić doniesienie. Ktoś wykorzystuje mój wizerunek i y, oczernia mnie, a także zarabia na mnie pieniądze. Oszukuje ludzi.
Tu nie ma żadnej takiej maseczki chirurgicznej.
Nie, ale można zakłaniać przecież szalikiem, nie? No.
Ale pan ma na względzie zdrowie innych osób.
Proszę?
Pan ma na względzie zdrowie osób wokół pana, rozumiem.
Nie rozumiem pana.
Czy ma pan na względzie zdrowie osób znajdujących się wokół pana? Bo teraz tu pan zbada, już pan nosa nie ma na przykład.
No pan też nie ma maseczki.
Ja jestem w miejscu odosobnionym.
Ja też.
Jestem w miejscu fizycznym, pan jest w miejscu publicznym. Pan przebywa w przestrzeni publicznej teraz.
Dobrze.
Także ja panu dam maseczkę, pan sobie założy, bo pan będzie zaraz funkcjonariuszem rozmawiać.
Dobrze, to bardzo proszę.
Proszę sobie wziąć pod uwagę to, że pan rozpyla ten aerozol, który...
Ale wie pan, ja mam też zaświadczenie, które stwierdza, że nie muszę nosić maseczki.
Nie ma czegoś takiego, proszę pana.
No dobrze. Tak samo jak nie jest zapisane, że trzeba nosić maseczkę. To jest wymysł naszych rządzących.
To jest ustawą wprowadzone, proszę pana.
Ale nad ustawą jest konstytucja, która, która to wszystko zaniechała.
No, ludzi wokół, to świadczy o panu, czy pan dba o tych wokół siebie, czy nie, czy myśli pan tylko o sobie. Pan się...
Proszę pana, nasi politycy jedzą w restauracji jeden obok drugiego bez maseczki i się śmieją.
Ja nie chcę dyskutować o politykach, proszę sobie to założyć i nie oczekiwać na policjantów.
Dziękuję. Kochani, właśnie wychodzę z Komendy Miejskiej Policji w Chorzowie. Oto jest pouczenie uprawnionego o obowiązkach świadka w postępowaniu karnym. Tak jest. Bo sprawa jest karna. Zostaliśmy oszukani, wykorzystany nasz wizerunek, ponieśliśmy straty w postaci odlajkowania naszej strony, a także ponosimy straty finansowe przez założycieli fałszywej strony Cyprysek Highlander. Bardzo łudząco podobna nazwa. Zwróćcie uwagę na, e, na to, co jest napisane na tej stronie. Baca Artur Bacowski. Przez jedno i specjalnie wklejone, a kiedy piszesz Baca Artur Bacowski przez dwa i, trafiasz do nich na stronę. Bardzo fajnie zrobione. I co ciekawe, wpisując Baca Artur Bacowski, oni w Google wyszukiwani są jako pierwsi, my jako drudzy, czyli świetny sposób do zarabiania pieniędzy. Podejrzewam, że taka sytuacja, która ma miejsce, nie tylko mnie spotkała, ale też wiele innych osób rozpoznawalnych, znanych, powszechnie szanowanych i lubianych. E, udostępniajcie ten filmik, niech to trafia do wszystkich, żeby jak najwięcej ludzi wiedziało o tym, że w ten sposób się nie postępuje. E, sprawy nie pozostawiamy w tej chwili, jadę prosto do kancelarii adwokackiej i żądać będziemy gigantycznych pieniędzy. Przeznaczymy je na dom dziecka. Wam niech się darzy, niech się darzy radości. Oto policja. Kolejne filmiki w sieci wkrótce. Hej!